Zanosi się na padanie, ale ja osobiście jestem przekonany, że dzisiaj idziemy w oknie pogodowym. Nie będzie padać. Jeśli już, to tylko troszeczkę, ponieważ dla mnie osobiście patronką dobrej pogody jest błogosławiona Aniela Salawa. A Anielcia Salawa była całe życie sprzątaczką i górale mówią, że jak się poprosi Anielcię Salawę o to, żeby była ładna pogoda, to porozmiata chmury, a jak chcemy deszcz, to ona y, pozamiata. Także ja proszę dzisiaj, żeby te chmury porozmiatała i żeby było okno pogodowe, w którym pójdziemy.
Jak nocka?
Bardzo dobrze, było wyjątkowo ciepło, naprawdę mega ciepło było. Anna, prawda? Było bardzo ciepło, super było.
I co, oszczędziło was jeszcze?
Jeszcze nas oszczędziło, ale już zaczynam na sucho, jeszcze na sucho.
Na sucho, na sucho.
Ale przygotowane były.
Ale jesteśmy gotowi psychicznie na grad, na, na deszcz, na zimno. Jest okej, ja jeszcze w gradzie nie szłam.
Mhm. To jak jesteś przygotowana?
Jeszcze w gradzie nie. Yy, no tak jak zawsze na deszcz, czyli mam wszystko to, co zazwyczaj. Sandały, yy, płaszcz przeciwdeszczowy, mogę sobie plecak ubrać, natomiast chodzi bardziej o przygotowanie psychiczne.
Normalnie ludzie mają kalosze na deszcz, a nie sandały.
Yy, normalni ludzie, ale nie no, po co nam kalosze?
Normalni.
W sensie takim, że to ja ci coś powiem, moja teoria jest taka, jak ja tak na pielgrzymce, tak naprawdę już się tak, wiesz, yy, yy, naprawdę zmęczę, naprawdę poczuję, że, że było ciężko, tak fizycznie, to jest najlepszy czas na pielgrzymce. Ja mam wrażenie, że Pan Bóg jest w błocie, czyli jak już się tak utytłam totalnie, to wtedy już wszystko, nic mnie nie interesuje, już nie chcę mieć kaloszy, nic nie chcę.
Rozumiem.
Po prostu cieszę się tym czasem, który jest. Trochę cierpię, ale już dostaję głupawki, już mnie to nie obchodzi.
Dlaczego? No, płaszczyk przeciwdeszczowy to trochę mało optymistycznie.
Nie no, deszczyk też się przyda.
Nikt nie ma, nikt nie ma.
Ale tak, trochę już kropić zaczyna. Zobaczymy, co to się rozwinie. Myślę, że dobrze będzie.
Dobrze pod jakim względem?
No, dla roślinek, dla pielgrzyma zrosi się trochę. A, to już wieczorem się myć nie będzie trzeba, jak dobrze pójdzie.
Widzę, że yy, przezorny zawsze zabezpieczony.
Tak, to znaczy jest to deszcz przelotny, nie mamy jakichś takich obaw, że to będzie dłuższy deszcz. Natomiast na przelotny deszcz trzeba się też chronić, bo no wiadomo, że deszcz to jest deszcz, dlatego to tak można powiedzieć profilaktycznie. O, przykład dla pielgrzymów, że od czasu do czasu trzeba się schronić, a poza tym to czekamy nadal na piękną pogodę.
Widzę, że całkiem spokojnie sobie radzicie z tym namiocikiem.
To jest przećwiczone, wszystko we Wrocławiu było ćwiczone.
We Wrocławiu długo ćwiczyłyście?
Tak, dwa lata.
Dwa lata?
<laughs> Nie, no nie. Po prostu już trzeci dzień już się nauczyłyśmy trochę.
Jak? Idzie sprawnie. To ile wam zajmuje?
Idzie sprawniej, sprawniej.
Dłużej zajmuje rozłożenie czy złożenie?
Oj, złożenie. Złożenie, bo jesteśmy bardziej zaspane.